Nowi ludzie, dotąd dwoje, lecz jeszcze nie jedno, odtąd jedno, chociaż nadal dwoje. Jak to Błażej zrobił, że zobaczył w Ewie takie piękno i dobroć, którą chce się cieszyć przez całe życie. Jak to zrobiło serce Ewy, że nie chciało przyspieszyć na widok innych mężczyzn. Jak to zrobiło, że chciało wyrywać się tylko dla niego i nie tylko na parę lat, bo dzisiaj będzie przecież ślubowanie do końca życia. Moi drodzy, to jest dar. I ten dar nazywamy miłością dostrzeżenia właśnie takiego piękna i dobra, które poza nim tylko sam Pan Bóg widzi właśnie w Ewie. To jest właśnie dar, to jest miłość, to jest cud serca, które wśród tysięcy poznanych serc widzi niesamowitą wartość, można powiedzieć przystań, opokę, tylko w tym jedynym, w sercu właśnie Jego, w sercu Błażeja.
Ja, Błażej,
Ja, Ewa,
biorę Ciebie, Ewo, za żonę
biorę Ciebie, Błażeju, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Moi kochani, wiele małżeństw, jeżeli skupi się na bzdurach, skupi się tylko na tym, co zewnętrzne, zatraci istotę małżeństwa. Bycie dla. Czasem skromniej, czasem biedniej, ale razem.